Drodzy, od kilku lat mam taką radość przygotowywania osób dorosłych do Chrztu Świętego. Jest coś takiego w naszej diecezji jak katechumenat dorosłych, domownicy Boga, tak to się nazywa. Jest to specjalna formacja przygotowująca ludzi dorosłych do Chrztu Świętego. Nawet w Polsce mamy takie osoby, które nie są jeszcze ochrzczone, a chciałyby poznać Boga. I jakim dla mnie było zaskoczeniem, że są jeszcze między nami osoby, które nie słyszały wielu rzeczy na temat Jezusa. Pomimo tego, że żyjemy, wydaje się, w chrześcijańskim kraju, mamy wśród nas wielu katolików, chrześcijan, ludzi, którzy znają Chrystusa, słyszeli o Nim, może niekoniecznie wierzą w Jezusa, ale wiedzą, kim On jest. I znamy też historię Jezusa. I ten katechumenat zaczyna się od tego, że siada się z człowiekiem, to jest przygotowanie 1 na 1, i rozpoczyna się od czytania Ewangelii. Razem czytamy Ewangelię o Jezusie i zastanawiamy się, dlaczego te historie życia Jezusa w taki sposób się układały. Jakim było dla mnie zaskoczeniem, kiedy człowiek, pewien 60-letni pan, który przygotowywał się do Chrztu Świętego, był oburzony historiami Jezusa. Był oburzony tym, że w taki sposób te historie się kończą. Że czasami Jezus postępuje wbrew logice, że te historie bardzo go zadziwiały. Choćby pamiętam, jak bardzo się poruszył tym, że ojciec miłosierny przyjął marnotrawnego syna. Mówił, to jest totalnie niewychowawcze, nie powinien tak postąpić. Jak bardzo zdziwił się, kiedy usłyszał historię o dobrym pasterzu, który idzie po jedną owcę, która się zgubiła. Czy z tygodnia na tydzień, kiedy poznawał Ewangelię, robił coraz większe oczy. Dał się zaskoczyć Bogu. Wiecie, i bardzo mu tego zazdrościłem. Bo myślę sobie, że my, chrześcijanie, katolicy, nie dajemy się Bogu zaskoczyć. My świetnie znamy Ewangelię. My dobrze wiemy, jak ona się zakończy. Znamy na pamięć fragmenty Ewangelii, a już na pewno potrafimy opowiedzieć fragmenty z życia Jezusa. Czy ktoś z was dzisiaj zaskoczył się tym, że Jezus mówi, nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają? Że nasz Kościół powinien być nabity ludźmi, którzy są totalnymi grzesznikami?
Znaczy, takie jest marzenie Kościoła w wizji Jezusa. A nam się często wydaje, że tutaj powinni siedzieć sprawiedliwi. Nie grzeszą, chodzą co niedzielę do kościoła, dużo się modlą, przychodzą na drogę krzyżową i że to jest Kościół dla takich ludzi. I teraz, kiedy Jezus mówi takie zaskakujące słowa, przychodzę do tych, którzy pogubili się w życiu, to my często jesteśmy zgorszeni tym. To jest, myślę, bardzo ważne, żebyśmy się dali zaskoczyć po raz kolejny Jezusowi. Zaskoczyć się da tylko człowiek, który wierzy Panu, który wierzy Bogu, który wie, że Jezus nie jest tylko zwyczajnym człowiekiem, ale jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem. I zobaczcie, czy my mamy w sobie taką wolność, żeby zgodzić się na to, że między nami, w naszej wspólnocie będą najwięksi grzesznicy, a my jesteśmy z nich pierwszymi. To jest logika Chrystusa, zupełnie inna niż nasza, bo nam się wydaje, że do Królestwa Niebieskiego powołani są sprawiedliwi. A Jezus mówi nie. Do Królestwa Niebieskiego powołany jest każdy człowiek, a szczególnie przychodzę do tego, który może w życiu się pogubił. I to jest to, do czego nas zaprasza Chrystus nieustannie, abyśmy szli z dobrą nowiną. Samo słowo Ewangelia znaczy tyle, co dobra wiadomość. I może się zastanawiacie, w jaki sposób mam wrócić do domu i rozmawiać ze swoimi dziećmi, ze swoimi wnukami, z tymi ludźmi może, którzy odeszli od Boga, czy mam im grozić palcem? Nie, mamy iść z dobrą nowiną, bo z taką nowiną przychodził Chrystus. Ba, Jezus przychodzi do domu Mateusza. Nawet jest zgorszenie. Ludzie mówią, jak on może jadać z celnikami i z grzesznikami. Proszę zobaczcie, Jezus był bardzo kontrowersyjną postacią. My dzisiaj widzimy Jezusa jako Pana i Zbawiciela, jako naszego Króla, jako Mesjasza, ale Jezus był bardzo kontrowersyjną postacią. Miał tak dużo przeciwników, jak i zwolenników. Był kontrowersyjny, potrafił rozdzielić ludzi na tych, którzy mu wierzą i na tych, którzy mu nie wierzą. To nie jest tak, że Jezus przychodził i wszyscy mówili, to co czyni i mówi jest dobre i piękne. Nie, Jezus mówił słowa, które potrafiły wstrząsnąć człowiekiem. Dlaczego? Dlatego, że nie głosił swojej nauki. Głosił naukę, którą przekazał mu Ojciec. Dlatego wiele razy mówi, nie mogę głosić innego słowa. Głoszę to, co otrzymałem od swojego Ojca. Dlatego do Filipa Mówi, kto widzi mnie, widzi i Ojca. Czy my wiemy, jaki jest Bóg? Oczywiście, że wiemy, bo poznaliśmy Jezusa. Zobaczcie, my bardzo często mamy nawet wątpliwości, jaki jest Pan Bóg. Skąd my mamy wiedzieć, w jaki sposób wierzyć w Boga? No stąd, że poznaliśmy Chrystusa. Chrystus jest postacią historyczną. Można pojechać w miejsca, gdzie Jezus stawiał swoje stopy. Pozostały nam pamiątki po Jezusie. Pozostały nam świadectwa po Jezusie. I jest Chrystus, który zmartwychwstał i nieustannie nas w tym prowadzi. Dlatego Jezus nie jest tylko zwykłym człowiekiem, ale jest także Panem i Zbawicielem. Więc wydaje mi się, że warto pozwolić Bogu, by nas zaskoczył w tym, co przeżywamy. Może ten Wielki Post jest właśnie od tego, żeby dać się zaskoczyć Bogu, żeby Bóg mógł zadziałać inaczej niż zawsze. Może 70, 80, 50 lat w Twoim życiu Bóg działał w taki sposób, ale dzisiaj chce inaczej, bo Bóg szuka przestrzeni, gdzie tylko trochę otworzymy Mu serce i chce w tą przestrzeń wejść. Druga rzecz, którą chciałem się dzisiaj z Wami podzielić, skąd się bierze nadzieja? Nadzieja bierze się ze znania Chrystusa. Jeżeli ktoś pozna Chrystusa, ma w sobie nadzieję, dlatego że Jezus nie pozostawił żadnego człowieka bez słowa, które daje mu zbawienie. Więc nie ma takiego człowieka na ziemi, który pozostałby opuszczony przez Boga. To pięknie widać w tej dzisiejszej Ewangelii, bo wcześniejszy fragment mówi o tym, że Jezus jest w domu Piotra, w Kafarnaum. Jest mnóstwo ludzi. Jest tak dużo ludzi, że kiedy przynoszą sparaliżowanego człowieka, nie mogą wejść do domu. Myślę, że pamiętacie tę Ewangelię. I uczniowie ściągają dach z domu i tego sparaliżowanego człowieka kładą przed Chrystusem. I to jest ta scena wcześniejsza. Jezus wychodzi z tego tłumu ludzi i idzie do konkretnego człowieka. Idzie i widzi Lewiego. Jezus chce się spotkać z konkretnym człowiekiem, twarzą w twarz. Jego wcale nie interesują tłumy, nas interesują tłumy. My bardzo byśmy chcieli, żeby powrócił czas, kiedy jest mnóstwo ludzi. Myślę, że większość z Was dobrze pamięta te czasy. Nabite kościoły ludźmi, może na Zaspie, kiedy przyjeżdżał Jan Paweł II. I wydaje nam się, że wtedy jesteśmy bezpieczni, ale w tłumie można się ukryć. W tłumie można się Ze swoimi poglądami, ze swoim brakiem wiary. W tłumie mogę być anonimowy. A kiedy przychodzi do mnie Chrystus twarzą w twarz, w konkretnej rzeczywistości mojego życia, nawet gdyby ona była bardzo słaba, nawet gdybym był celnikiem i grzesznikiem, to spotkanie z Bogiem twarzą w twarz zawsze przemienia. Dlatego Lewi, kiedy widzi Jezusa, widzi człowieka, który do niego przychodzi i go nie ocenia, ale go przyjmuje, jest w stanie zostawić wszystko i iść za Jezusem. Nawet jego najbliżsi przyjaciele nie są w stanie tego zrozumieć. Kiedy się przeczyta Ewangelię, to okazuje się, że wszyscy ewangeliści nazywają Mateusza jego ksywką Lewi, celnik, złodziej. Po wielu latach, kiedy pamiętają tą scenę powołania Lewiego, używają jego ksywy, tego, co można by powiedzieć, w jakiś sposób go opisywało. Jesteś złodziejem, byłeś celnikiem. Tylko Mateusz, pisząc o sobie, bo Mateusz jest też ewangelistą, mamy Ewangelię według świętego Mateusza, to jest ten sam człowiek, który został powołany jako celnik. Tylko on, pisząc o sobie, mówi: przechodził Jezus i spotkał człowieka imieniem Mateusz. Wiecie, co to oznacza? Że kiedy spotkał Jezusa, Jezus mu pokazał prawdę o nim. Jego prawdą nie było to, że jest złodziejem. To był jego grzech. Prawdą jest to, że jest dzieckiem Boga. To jest nadzieja. My widzimy grzech, swój grzech, grzech drugiego człowieka. I to jest tak w naszym życiu to obecne. Myślę, że doskonale sobie z tego zdajemy sprawę. Ale kiedy spotykamy prawdziwego Boga, żywego Boga, On widzi w nas swoje dziecko. Nie może przestać nas kochać. I myślę, że wy jako rodzice jesteście w stanie to najlepiej zrozumieć. Że nawet gdyby to moje dziecko się pogubiło w życiu, bardzo się pogubiło, to rodzic nie jest w stanie przestać kochać swoje dziecko. Bo on nie walczy. Chce zmiany dla jego życia, to prawda, ale nie przestaje go kochać. Denerwuje się wśród różnych wydarzeń w tym życiu. Może ma nawet w sobie często żal w sercu, może pretensje do siebie, że może popełniliśmy jakieś błędy, ale ciągle kocha i ciągle szuka sposobu, by to dziecko wróciło. A Bóg jest doskonały w miłości. My jesteśmy tylko ludźmi. Potrafimy się pomylić, potrafimy posłużyć się grzechem często w swoim życiu, a Bóg nie. Dlatego widzi w tym człowieku nie tylko celnika i grzesznika, ale widzi swoje dziecko. Dlatego Jezus jest w stanie usiąść do stołu z największymi grzesznikami.
Bo widzi w nich swoje dzieci. My byśmy uważali, że Jezus powinien usiąść z największą świętością Jerozolimy. Ale tak nie jest. Wiecie, Jezus nieustannie przychodząc, także dzisiaj, w XXI wieku, wcale niekoniecznie zasiadłby do stołu z największymi świętymi tego świata. Ale On nieustannie chce iść do tych, którzy czują się grzesznikami, którzy są słabi, którzy są celnikami i złodziejami. I to może być kontrowersyjne, bardzo, bo my byśmy chcieli takich ludzi najlepiej wyrzucić poza wspólnotę. Powiedzieć, ty nie masz prawa do Boga. I Bóg się o takich upomina. Dlatego dopóki my nie przyjmiemy myślenia Chrystusa, Jego widzenia świata, Jego widzenia drugiego człowieka, nic z Niego nie zrozumiemy. I możemy być ciągle zgorszeni postawą Jezusa. Ciągle możemy mieć problem z tym, że Jezus szuka konkretnego człowieka, który się zagubił. I to będzie trwało do końca świata. Bóg wykorzystuje każdą minutę, żeby dotrzeć do konkretnego człowieka. Wykorzystuje każdy gest, nawet najmniejszy, żeby poruszyć serce człowieka. I dzisiaj chciałbym zakończyć pewną historią, która nieustannie pokazuje mi nadzieję, która rodzi się w człowieku. Kiedy trafiłem na pierwszą swoją parafię do Gdyni, od razu po święceniach, po kilku miesiącach pewna kobieta poprosiła mnie, żebym przyszedł z sakramentami do jej chorego męża. Okazało się, że ten mąż miał 40 lat. Zachorował na raka trzustki. W zasadzie dowiedział się o tym, że pozostało mu kilka tygodni życia. Kiedy przychodzę do niego, chcę z nim rozmawiać, wyrzucił mnie. Mówi, nie chcę rozmawiać z księdzem. Nie chcę rozmawiać z Bogiem, który skazał mnie na cierpienie i na śmierć. Byłem wtedy bardzo młodym księdzem, nie wiedziałem, w jaki sposób mam zareagować, czy mam wyjść, czy mam zostać, czy mam go przekonywać do przyjęcia sakramentów. Jedyna rzecz, na jaką wpadłem wtedy, miałem w kurtce swojej obrazek Pana Jezusa z napisem Jezu, ufam Tobie. Zresztą dostałem go w czasie swoich prymicji. Zostawiłem ten obrazek na stole tego Pana i mówię do niego, zobacz, może Ci się przyda. Po 3 dniach dzwoni jego żona i mówi, proszę księdza, mąż chciałby się jeszcze raz spotkać. Przychodzę i on mówi do mnie, nie wiem, jak się to stało, ale ten obrazek, który ksiądz zostawił, to spojrzenie Pana Jezusa z tego obrazka sprawiło, że ja chcę przyjąć sakramenty. Przyjął sakramenty, 2 godziny później zmarł.
Ktoś może powiedzieć, to nie ma znaczenia, obrazek, jakaś drobna rzecz, którą zostawisz. Jak ona może wpłynąć na życie człowieka, który się obraził na Boga? Jak ona może zmienić całe jego życie? Jak ona może sprawić, że on przyjmie cierpienie, śmierć? To jest niemożliwe. Wielu ludzi pracowało nad tym, żeby on się zmienił i nie udało się to zrobić. Bóg ma swoje drogi. Wiecie, to, co dla nas czasami wydaje się bardzo małe, to, co wydaje się śmieszne czasami po ludzku, może okazać się, że Bóg wykorzystuje jako pomost wejścia do serca człowieka. To jest doświadczenie Jego miłości. Bo skąd się rodzi nadzieja? Z tego, co jest małe. Jest taka Ewangelia, czy przypowieść, w której Jezus mówi, że wiara jest jak ziarnko gorczycy. Kiedy wsadzi się ją w ziemię, z tego ziarna rośnie drzewo. I myślę, że to jest to, do czego nas Pan Bóg zaprasza. Wcale nie chodzi o to, że trzeba mieć ogromną nadzieję, bo to, co jest dobre w życiu, rodzi się z małego owocu, z małego ziarenka, z czegoś, co po ludzku może wydaje się mało wartościowe, ale ma w sobie potencjał. Jeżeli człowiek ma chociaż odrobinę nadziei, to jestem przekonany, że jeżeli odda to Bogu, jeżeli powierzy to Panu Bogu, to właśnie z tego będzie ogromny owoc. I tego życzę sobie i Wam. Amen.